Było dużo, dużo gorzej. Było niebezpieczeństwo wręcz, że zostanie to miejsce, na którym się znajdujemy w tej chwili, że zostanie zalane. Ale w tej chwili już jest sytuacja unormowana. Oczywiście woda opada, więc bardzo się cieszymy, bo wiele rzeczy tutaj zostało wykonane, już uporządkowane, przygotowane. Bardzo przerażeni jesteśmy ogrodem ziołowym, który został zalany. To jest wielka strata w tej chwili. Nie wiemy, czy się coś odzyska, czy nie, czy będziemy musieli od nowa wszystko przygotowywać.
Coś jeszcze, jakieś zniszczenia takie większe są?
No straszne zniszczenia wszelkiego rodzaju pomosty, wszelkiego rodzaju mosteczki, ławeczki, wszystko zostało zalane, popłynęło. Toalety zostały zalane. No jest mnóstwo, mnóstwo strat.
Woda zaskoczyła nas generalnie tydzień temu, 16 kwietnia obserwowaliśmy, jak rzeka Bug przedziera się przez wały i sukcesywnie zalewa Kalwarię. A więc najpierw tutaj rozlewisko Genezaret przybrało bardzo dużo wody, wyrywając wszelkie mosty, wlewając się do stawów rybnych, a potem kolejno boisko i ogrody zielne. No, ogrody zielne najbardziej nas bolą ze względu na nakład pracy włożony w utrzymanie. On już był przygotowywany na sezon. W chwili obecnej teren zamkowy Sapiehów z Kościołem Ducha Świętego jest bezpieczny i tworzy naturalną wyspę otoczoną ze wszystkich stron wodą. Na pewno wszystkie kładki, mostki drewniane, które były wykonane, muszą być od nowa postawione. Natomiast szacowanie szkód odnośnie alejek czy ogrodu zielnego dopiero nastąpi, kiedy woda opadnie. No a prawdopodobnie to potrwa jeszcze kilka tygodni. Mimo że sezon oficjalnie rusza z miesiącem majem, to po Wielkanocy już obserwujemy pojedyncze, mniejsze, większe grupy, które przybywają do Kodnia i niestety dojście do Bugu i też zwiedzanie Kalwarii jest niemożliwe.
No ja to po prostu sercem to przeżywam, że tego nie było, że było tu pięknie i tego, ale mam u Boga nadzieję, że to jeszcze wróci wszystko do normy, że to jeszcze wstanie do nowego życia. Bo tak jak od x lat tutaj przyjeżdżam i tutaj obserwuję to wszystko, no to nie było tego. Nie było tego. Ja to pierwszy raz to w życiu spotykam.